Amerykańskie bombowce strategiczne krążą blisko Caracas, napięcie właśnie wzrosło. Administracja Trumpa zwiększa presję na Wenezuelę, oskarżając wenezuelski rząd o pomoc w przemycie narkotyków do Stanów Zjednoczonych. Masowe rozmieszczenia wojsk amerykańskich przy wodach Wenezueli to przejaw siły. W okolicy zaobserwowano bombowce B-1 Lancer, co eskaluje sytuację. B-1 przenosi największy konwencjonalny ładunek spośród amerykańskich samolotów. Jego obecność wysyła jasny, zastraszający sygnał do przeciwników. Niektórzy analitycy nazywają to strzałem ostrzegawczym, inni obawiają się, że to preludium do czegoś większego. Rząd Caracas nazywa to prowokacją i potępia działania. Waszyngton opisuje to jako odstraszanie i obronę interesów. Dla cywilów ryzykiem jest rosnące tarcie geopolityczne. Dla sąsiadów ryzykiem jest wzrost niepewności na całym regionie. Będziemy śledzić trasy lotów i ich zmiany na mapach lotniczych. Oficjalne oświadczenia będziemy publikować i analizować na bieżąco. Regionalne odpowiedzi sąsiednich państw będą kluczowe dla dalszego przebiegu. Obserwujcie nas, aby otrzymywać szybkie aktualizacje o tej sprawie. Bądźcie czujni. To może zmienić równowagę sił w Amerykach.